Lubljana, chyba dojechaliśmy na miejsce. Trzeba wziąć plecak. I co? Lecimy na spotkanie z granicznikami. Wygląda na to, że jeszcze nas nie złapali. Jeszcze nie mam pojęcia, jak dokładnie wyjedziemy z tej Słowenii, ale jakoś damy radę. Bo może mamy to tylko ograniczony czas, 12 godzin, ale o tym nie wiemy. Później mogą być problemy, ale jak to mówią, wszystkich nas nie zamkną, nie? Uważam, że całkiem fajnie tutaj udało nam się z tym apartamentem tutaj, w tej Słowenii. O, tutaj piękny, duży taras, tak z 30 parę metrów kwadratowych i tam w oddali można dostrzec widok na zamek. Tutaj fajne jest miejsce do posiedzenia. Mam nadzieję, że w tym hostelu tutaj jest sporo osób i wieczorem będzie tak zwana integracja, ale generalnie to jest strasznie takie ciche, spokojne miejsce. To jest raptem 10 minut autem od centrum. Tutaj mamy taką małą kuchnię, piekarnik, taki lodówka. Zobaczymy, co mają w lodówce. No nic specjalnego, więc trzeba będzie coś kupić. No i tutaj takie fajne, modernistyczne, designerskie, nie obrazy, ale schody. Kurczę, jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony tą Słowenią. Naprawdę, jesteśmy tutaj raptem półtorej godziny, ale wydaje się takie mega zajebiste, spokojne miejsce. Co prawda tak miałem chwilę taką myśl, a może bym tu postudiował, wiadomo, ale znając mnie, no mi by się już po tygodniu tutaj znudziło, ale naprawdę chyba jeden z największych plusów jest to, że to miasto jest mega przyjazne dla rowerów i jest to naprawdę dużo różnych ścieżek rowerowych i no prawie każdy, mi się wydaje, że przynajmniej tutaj jeden rower ma. No i Barty powiedział, że w jego mniemaniu nawet dziewczyny są sympatyczne.
Oczywiście. Jeden z ładniejszych w Europie.
Bardzo ubolewam nad tym, że u nas w Polsce nie ma tutaj takich automatów na kawę w Lidlu, bo kawa jest bardzo dobra i tania, bo 1 euro. Tutaj na przejściu to jest więcej rowerów niż ludzi, naprawdę, nie żartuję. Jeszcze gościu z telepizzą. Czuję się taki smutny, osamotniony, nie mając tutaj rowerka. Barty mógł swój z hełmu przywieźć.
Oj, na swoim to bym tutaj poszalał. Patrz.
Wow. Właśnie trafiliśmy na jakiś koncert muzyki klasycznej. Co prawda jesteśmy trochę daleko, więc musimy się wepchnąć trochę do przodu.
Wpadliśmy na kolejny świetny pomysł. Jest godzina 4. Czekaj, zaraz sprawdzę i pokażę już telefonem. 4:37. Jak możecie zobaczyć, idziemy tutaj na górę przy zamku na wschód słońca, który jest tam 5:30. Jest trochę zachmurzenie, ale mam nadzieję, że będzie widać dobrze. Więc zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Ja jeszcze w połowie śpię. Wstaliśmy równo 4:30, więc od 7,5 minuty na nogach. Jakby tutaj los chciał, żebyśmy o tej 5 rano wypili kawę. O, moja już się robi. Jakoś dotarliśmy na górę. Może uda mi się jakieś parę fajnych ujęć nagrać właśnie z tego wschodu słońca. Trochę to zachmurzenie zepsuło tutaj nasz koncept, żeby zacząć piękny wschód słońca.
Jednak i tak warte było wstania tak szybko, zebrania się, bo efekt był i tak imponujący.
<laughs> Ale to już z takim przekonaniem, jakby żałował w ogóle tej wycieczki.
Nie, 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 nie.
Tutaj dość sporą atrakcją jest tak zwany Smoczy Most. I szczerze powiedziawszy jest trochę przereklamowany, bo ten most powiedzmy ma tak około 20 metrów. 4 smoki z jednej strony 2, z drugiej 2. I szczerze powiedziawszy to nie robi nawet większego wrażenia, a dużo osób sobie robi z nim zdjęcie, tak mocno przereklamowany.
Właśnie zakupiliśmy sztandarowe ciastko słoweńskie, czyli kremówki, i będziemy próbować. Ciekawe, czy są tak dobre jak te w Wadowicach.
Tutaj Barty wiadomo jest tutaj od sfery kulinarnej. To co testujemy? <laughs> Aż takie dobre?
Smaczne.
Lepsze niż w Wadowicach?
Myślę, że porównywalne. Ale są naprawdę dobre.
7 rano, my już zaczynamy dzień od kremówek.
Tak się właśnie prowadzi prawdziwą dietę.
Dobra, ciekawe czy trafię do kosza.
Blisko. Tutaj w Lublanie bardzo mi się podoba architektura. Dominuje tutaj raczej taka niska zabudowa, ale pojawiają się takie większe budynki, biurowce, które są w jakichś ciekawych, nieregularnych kształtach. A tutaj mamy klasyczny targ, głównie z żywnością i owocami. O, to jest bardzo dużo właśnie owoców i w sumie nie są w wygórowanych cenach. Są raptem tylko trochę droższe niż te, które mamy w Polsce, a na przykład arbuzy są wyjątkowo duże. Szczerze powiedziawszy, mega polecam każdemu, żeby się wybrał do tej Słowenii. Takie fajne, klimatyczne miejsce. Wiadomo, że to nie jest jakaś wielka metropolia i nie będzie tutaj nie wiadomo jakiej atrakcji. Niektórzy mówią, że to jest, że tak powiem, miasto na pół dnia zwiedzania, no ale można wycisnąć z niej o wiele więcej. Na pewno bardzo mi się podoba bardzo rozwinięta sieć komunikacji rowerowej, rolkowej, że tutaj normalnie ludzie dojeżdżają do pracy rowerem lub na rolkach, a w Polsce jakbyśmy mieli tak zrobić, to nie wiem, po 2 kilometrach już byśmy mieli 5 wywrotek, bo u nas są właśnie takie dziury.
Na pewno o wiele więcej można uzyskać atrakcji w tym mieście, kiedy wypożyczy się samochód lub w ogóle przyjedzie się samochodem, ponieważ jest tu sporo ciekawych miejsc, które nie są w samej stolicy Lubljanie, jednak są one oddalone o jakiś dystans.
Czekamy już na autobus i jednak okazało się, że idziemy jednak do Zagrzebia. No i mam nadzieję tylko, że nie będziemy mieć żadnych problemów przy przejeździe granicznym. Nas nie złapią, bo jesteśmy tutaj w sumie nielegalnie. Powinniśmy odbywać kwarantannę, bo jesteśmy na terenie Słowenii powyżej 12 godzin. Ale zobaczymy, jak to będzie. Najwyżej zostaniemy tu jeszcze na 2 tygodnie.